Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj bardzo prosty, bardzo szybki mój makijaż dzienny, ale poprzedzony garścią porannej pielęgnacji i nie będzie tego wcale dużo, ponieważ ja rano nie używam dużej ilości kosmetyków. Skóra ma być odświeżona, nawilżona i ochroniona. I dzisiaj chciałam Wam jeszcze pokazać raz jeszcze podkład, o którym y, ostatnio Wam wspominałam i robiłyśmy test na kanale. Wypadł fantastycznie, ale ja go cały czas testuję z różnego rodzaju właśnie pielęgnacją i filtrami, tak żeby zobaczyć, jak on się utrzymuje. I przyszło mi na myśl, że jest to zamiennik bardzo kultowego podkładu, który zresztą uwielbiam, Dior Backstage. To jest podkład o średnim kryciu, zastygający, bardzo długo utrzymujący się, tylko on kosztuje sto siedemdziesiąt złotych, a ten, o którym Wam dzisiaj opowiem po raz kolejny, kosztuje dwadzieścia. Serdecznie zapraszam, zaczynamy. Dobra, jedziemy z poranną pielęgnacją. Nie mam na twarzy nic, ona nawet nie jest umyta, a filmik powstaje we współpracy z marką BASICLab, która poprosiła mnie o przetestowanie kilku produktów i wybraniu takich, które spodobają mi się najbardziej. Ja markę znałam wcześniej, nawet pokazywałam Wam kiedyś um, żel oczyszczający do twarzy, y, do skóry naczynkowej i wrażliwej. On już mi się skończył, to jest puste opakowanie. E, bardzo, bardzo dobrze mi służył pod prysznicem właśnie przy wieczornej pielęgnacji. E, wcześniej traktowałam płynem micelarnym, pokazywałam Wam wielokrotnie też na Instagramie, na Insta Stories, że uwielbiam ten płyn, także ja markę znałam wcześniej i naprawdę cenię ich produkty jak do tej pory do demakijażu. W ogóle jeżeli chciałybyście zacząć przygodę z BASICLab, to ja Wam polecam właśnie produkty do oczyszczania, szczególnie płyny micelarne, właśnie żele są rewelacyjne, ale dzisiaj um, potraktuję twarz emulsją myjącą do skóry ultra wrażliwej. Ja jestem teraz w trakcie kuracji retinalem, więc moja skóra jest bardzo, bardzo przesuszona i ja cenię sobie właśnie takie formy, czyli um, taka kremowa formuła lekkiej emulsji, właśnie nie żelu rano, tylko taka emulsja, która jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna, jest kremowa i nie wysusza skóry. To dla mnie jest naprawdę bardzo, bardzo ważne, szczególnie właśnie w tym czasie, kiedy um, no ja czuję takie ściągnięcie i, i podrażnienie po retinalu, więc ta emulsja naprawdę jest bardzo, bardzo dobra, przy czym jest też skuteczna i pozostawia skórę taką miękką e, i absolutnie niewysuszoną. Dobra, skóra odświeżona, tą emulsję należy usunąć po prostu wodą. Jeżeli macie cery bardzo wrażliwe um, albo jesteście po kuracjach dermatologicznych, tak jak ja teraz po retinalu, albo macie skóry bardzo, bardzo suche, to polecam Wam, Wam właśnie zamienić um, poranne oczyszczanie z żelu na emulsję. To naprawdę robi sporą różnicę. Kolejny krok to serum i ja już mam ten schemat pielęgnacyjny opracowany. Wiem, że moja skóra lepiej reaguje, kiedy ta pielęgnacja poranna nie jest tak mocno rozbudowana, dlatego zamiast kremu używam serum, ale musi ono być bardzo dobrze nawilżające. I teraz wybrałam serum z dziesięcioprocentową trehalozą, pięcioprocentowym peptydem i małocząsteczkowym kwasem hialuronowym.
Jak wyczytałam, trehaloza jest jednym z najbardziej skutecznych składników nawilżających, a z kolei peptyd zawarty w tym serum będzie działał trochę jak toksyna botulinowa. To oczywiście będzie widoczne po kilku tygodniach stosowania, ale jeżeli chodzi o formułę, to ona jest bardzo nawilżająca. To jest takie lekkie właśnie serum w postaci emulsji, które bardzo szybko się wchłania. W pierwszych momentach po aplikacji czujemy taką delikatną lepkość, ale ona za chwilę ustępuje i czujemy takie naprawdę bardzo, bardzo przyjemne i komfortowe nawilżenie. Ja nakładam to serum również pod oczy i na szyję. Dalej pod oczy ląduje krem z Lale z dwudziestotrzykaratowym złotem i olejem arganowym. I ja go polubiłam już od pierwszego użycia, on też był w ulubieńcach. Tutaj ta konsystencja jest tak fajnie opracowana, że na tym nie kore-, nie ślizgają się korektory, ale nawilża na wiele, wiele godzin. Także jak rano nałożę korektor i spojrzę w lustro po y, dziesięciu godzinach, no to w dalszym ciągu widzę to nawilżenie. Korektor nie jest taki, wiecie, wysuszony, popękany. No to właśnie jest ten krem. To jest złoto, takie dwudziestotrzykaratowe złoto. Krem z filtrem i to będzie koniec pielęgnacji. Przetestowałam dwa, lekką emulsję ochronną i krem, em, lekki krem ochronny. To są kremy z filtrem pięćdziesiątką. Mamy tutaj P A z czterema plusikami, czyli ochrona na poziomie U V A, U V B. Emulsję już Wam pokazywałam, to było moje pierwsze wrażenie. Krem będzie skierowany do skóry suchej, bardzo suchej, natomiast lekka emulsja do każdego rodzaju skóry, w tym również tłustej i mieszanej, dlatego ja się skupiłam bardziej na tym kremie. Potestowałam na tej emulsji, potestowałam też krem, ale no moja mieszana skóra nie do końca, w sensie takim, że po prostu podkłady krócej się utrzymywały na tym kremie. Zdecydowanie lepiej pod makijaż sprawdza mi się właśnie ta lekka emulsja i ona rzeczywiście ma formę taką półpłynną. Dobra, skórę mam lekko lepką, ona nie jest obciążona, jak widzicie w ogóle nie jest też wybielona, a to było najczęściej zadawane pytanie w momencie, kiedy pokazałam Wam pierwszy raz tą emulsję. Poza tym używam tych produktów już od kilku tygodni, widziałyście też pierwsze wrażenie na, na kanale, więc w dalszym ciągu używam i jestem zadowolona właśnie z tego kombo na co dzień pod makijaż. Więc w mojej ocenie mam teraz skórę idealnie przygotowaną do makijażu. No i właśnie, jeżeli o makijażu mowa, no to przechodzimy do podkładu. Moje małe odkrycie, czyli zamiennik podkładu Dior Backstage, który kosztuje w Douglasie w Sephorze około dwieście złotych, sto siedemdziesiąt do dwieście złotych. Średnio kryjący, bardzo delikatnie wyglądający na skórze, zastygający, długo utrzymujący się, podkład praktycznie idealny. Mój odcień dwa N zahacza trochę o chłodne tonacje, co nie zawsze mi odpowiada.
Kontra Christian Laurent podkład Face Adapt, który ostatnio testowałam na kanale i mm, sprawdzałam go z różnymi S P F-ami, z różną pielęgnacją, tak żeby dokładnie ocenić jego trwałość. Słuchajcie, no praktycznie to jest to samo. Te wykończenia są tak podobne, właśnie średnio kryjący, zastygający, lekko wyglądający na twarzy, ale on kosztuje dwadzieścia złotych w Rossmannie, piętnaście na promocjach. Można go dostać również online, bo sprawdzałam, jest dostępny na Zebra. Małe odkrycie, ale naprawdę one są tak podobne do siebie. Dobrze, porównajmy sobie konsystencję i odcień. Christian Laurent numer trzy. Kremowa, dość lekka konsystencja. Odcień um, ciepły, zahaczający o um, żółte pigmenty. Dior Backstage. Tutaj ta konsystencja będzie nieco bardziej płynna, ale odcień widać wyraźnie, że ma dość chłodną pigmentację. No i nie ukrywam, że ta trójka jednak wzbudza we mnie szybsze bicie serca. A mimo tego, że ja mam trochę chłodnych tonów w skórze, to no zdecydowanie lepiej czuję się właśnie w tej kolorystyce. On się pięknie i szybko rozsmarowuje, to jest dosłownie jak taki B B krem, ale za moment zastyga. I ja go pierwszą warstwą nakładam palcami, a później drugą doklepuję gąbką. I dzisiaj oprę się pokusie i nie będę nakładała dwóch różnych um, odcieni podkładu, ale ja ten podkład tak dobrze znam e, i jego wykończenie i trwałość. O, i tak wygląda jedna cienka warstwa nałożona palcami. Naprawdę trwało to trzydzieści sekund. I on już delikatnie zastyga, czyli możemy dobudować drugą warstwę bez obaw, że ta pierwsza będzie się ścierała. I dokładam drugą gąbką. Czyli mimo tego, że krycie jest średnie, no to właśnie przez to, że on zastyga, będziemy mogły spokojnie go dobudować. I tego nie powiedziałam w teście, ale podkład delikatnie ciemnieje. Nie jakoś dramatycznie, ale jednak ma taką naprawdę minimalną tendencję do mm, ciemnienia. I nawet tutaj właśnie w okolicach skrzydełka nosa, gdzie bardzo często lubią mi się podkłady odklejać, w momencie, kiedy staram się właśnie dołożyć drugą warstwę, to tutaj bez problemu wszystko można sobie dopracować. No pięknie on wygląda, naprawdę wygląda bardzo, bardzo dobrze. Przyciągnę sobie trochę na szyję, bo opalenizna już mi zeszła, a dobierałam ten odcień właśnie z myślą, że Moja skóra będzie troszeczkę bardziej opalona. Bardzo dobrze to wygląda. To wykończenie jest naprawdę tak niewidoczne i zastygające. Przebijają mi trochę zaczerwienienia, ale mi to absolutnie nie przeszkadza. W tym podkładzie też nie jestem w stanie zbudować pełnego krycia. To jest właśnie takie wykończenie idealne na dzień. Zastygające, trwałe, niewidoczne. Korektor No More Dark Circles od Lovely w odcieniu zero dwa. Jako puder N A M Satin Loose Powder. Bardzo fajne połączenie pudru utrwalającego z rozświetlającym. I te drobinki są naprawdę dość mocno zauważalne, szczególnie w świetle dziennym albo w słońcu. Skóry tłuste może niekoniecznie, bo on naprawdę dość mocno odbija światło, z jednej strony satyną, ale z drugiej strony właśnie tymi drobinkami. Ale skóry suche albo mieszane, tak jak moja, docenia, naprawdę docenia, tym bardziej właśnie, że testowałam z różnymi również podkładami i on naprawdę sobie bardzo dobrze radzi. I podoba też mi się dozownik z, z tutaj z tą siateczką, która blokuje nadmiar wysypywanego pudru. Musimy sobie tutaj nacisnąć pędzlem i on będzie zmiękczał widoczność podkładu. Jeżeli nałożymy go za dużo, bo to też już sprawdziłam, jeżeli mam za dużo tego pudru na pędzlu, potrafi delikatnie wybielić, dlatego ja go lubię jeszcze tak wbić w dłoń i dopiero wtedy aplikować na twarz. Ładnie rozświetlająco satynowe wykończenie. Makijaż oczu i twarzy to Affect Secrets Beauty i jak widzicie po zużyciu bronzera dość mocno się do tej paletki przykleiłam. Ten bronzer rozciera się jak złoto. On ma prawie kremową konsystencję. To mi ostatnio przyszło na myśl właśnie przy użyciu mm, tej palety i do tego, żeby była to paleta idealna, brakuje tylko rozświetlacza. Ja bym bardzo chętnie zamieniła ten róż właśnie na jakąś błyskotkę i wtedy ideał. I jako że właśnie brakuje rozświetlacza, wykorzystam cień do powiek z Golden Rose w odcieniu zero jeden, kolekcja Nude Look. I ten cień zamieszkał u mnie w kosmetyczce. Ja go praktycznie codziennie stosuję właśnie jako i rozświetlacz, i cień do powiek. Bardzo ładnie wygląda, bardzo świeżo. On ma delikatnie różowe zabarwienie. Najpierw muszę wklepać korektor, który zdążył mi się już tutaj zgromadzić na powiekach i wracam do palety Affect Secrets Beauty, odcień Nude. Teraz aplikuję jasny beżowy odcień na całe załamanie i podłuk brwiowy. Teraz najciemniejszym brązem zaznaczam zewnętrzną część powieki. Robię to bardzo, bardzo delikatnie. Natomiast formuła tych cieni jest tak opracowana, że znowu zrobienie sobie plamy czy zbyt mocne przyklejenie się tych cieni jest praktycznie niemożliwe. One się blendują same.
I teraz na palec odcień Must Have. To jest taki dość ciemny wrzos, ale bardzo plastyczny i on jest delikatnie połyskujący. To jest taka perła, ale bardzo, bardzo miękka. I nakładam również w zewnętrzną część powieki, tak żeby połączyć z tym brązem. Nie nakładałam wcześniej żadnej bazy, pracuję tylko na korektorze. I teraz pędzelkiem, którym nakładałam brąz, łączę ze sobą te dwa odcienie, a pędzelek to Hulu P sześćdziesiąt sześć. Pędzelkiem dotykam tylko granice, już nie dotykam ruchomej części powieki, tylko tutaj na granicach, żeby połączyły mi się te dwa odcienie. I teraz na bardziej precyzyjny pędzelek, czyli taką kuleczkę, nakładam odcień Diva i on też jest um, takim połyskującym odcieniem, taką syrenką, który będzie odbijał światło na różowo i trochę pomarańczowo. Bardzo ciekawy odcień. Nakładam od wewnętrznego kącika i łączę z tym fioletem. I teraz wracam do odcienia Klasyk. Precyzyjna kuleczka jeszcze mniejsza niż poprzednio. Pędzelek to jest Hakuro H siedemdziesiąt sześć i dolna powieka. Łączę tutaj z cieniowaniem na górze i tą kuleczką jestem w stanie troszeczkę wzmocnić ten zewnętrzny kącik, ponieważ on nakłada cień już w bardziej skoncentrowanej formie. Chodzi mi o pędzelek oczywiście. I teraz jeśli granice wyszły mi troszeczkę bardziej graficznie, co się często zdarza, jeżeli nakładamy ciemny cień takim małym, precyzyjnym pędzlem, to nakładam trochę beżowego odcienia i delikatnie tutaj właśnie zmiękczam ten obszar, tak żeby jak najbardziej rozdymić końcówki cieniowania. Jeszcze tylko teraz brązowa kreska linerem do brwi, który wcześniej służył mi właśnie do zaznaczenia brwi, N Y X Lift and Snatch. I ja mam w odcieniu Espresso. Uwielbiam ten pisak. On również zamieszkał u mnie w kosmetyczce, służy mi i do jednego, i do drugiego, czyli i do zaznaczenia brwi, i do robienia szybkiej dziennej kreski. To jest forma pędzelka, ale bardzo intuicyjny, ładny odcień brązu i super szybko się nim tworzy właśnie takie dzienne, delikatne kreseczki. W makijażu dziennym ja nie wychodzę z jaskółkami bardzo wysoko, one są jedynie pociągnięte do wysokości pierwszych załamań powieki. Teraz wjeżdża beżowa kredka od Lovely na dolną linię wodną i ostatni element to oczywiście rzęsy, maskara Makeup Revolution pięć D Lash Pow maskara, taka dość intensywnie zaznaczająca rzęsy, maskara pogrubiająca.
I tym sposobem pozostały nam tylko usta. Mam mieszankę dwóch produktów, czyli kredka do brwi, ostatnio trik, który jest cały czas u mnie w zastosowaniu, Micro Precise Brow Pencil od Eveline Cosmetics, ja mam w odcieniu Taupe, oraz pomadka Pierre Rene w odcieniu zero osiem i ten zestaw wygląda w ten sposób. Pomadka ma odcień brązowo-ceglasty i, i konturówka wcale nie jest jakoś kolorystycznie super dobrana, jak widzicie, ale ja ją nałożę, zblenduję, także ona będzie praktycznie niewidoczna i wklepię palcem pomadkę. Dobrze, moi drodzy, makijaż skończony. Nic specjalnego, żadnych fajerwerków, ale jednak skóra jest ujednolicona, rozświetlona, dobrze nawilżona. No i jeżeli się zepnę w czasie, ten makijaż trwa około dziesięć do piętnastu minut, to jest taka naprawdę bardzo szybka podstawa. Jeżeli chodzi o zestaw pielęgnacyjny, to mam przetestowany na skórze mieszanej. Lekka emulsja nie wpływa na trwałość makijażu. To już sprawdziłam z różnego rodzaju podkładami, więc dobrze się zachowuje na mojej mieszanej skórze. Tutaj mamy działanie przeciwzmarszczkowo-nawilżające, więc moja twarz będzie również wypielęgnowana, jeżeli chodzi o moje poczucie przesuszenia również w ostatnim czasie przez retinal. Podkład chciałam Wam pokazać, bo do złudzenia przypomina Dior Backstage, ale tutaj mamy jednak przepaść cenową, a wykończenie jest praktycznie identyczne. No i ten podkład jest też naprawdę bardzo, bardzo trwały, lekko wygląda. To jest taki podkład naprawdę świetny na dzień w cenie dwudziestu złotych. Ja przepadłam. Paleta cieni maltretowana ostatnio przeze mnie, uwielbiam ją, naprawdę trwałość tych cieni jest bardzo, bardzo dobra, nie tracą na intensywności przez wiele, wiele godzin. Tak jak rano nałożę o godzinie siódmej, ósmej rano, tak o dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej makijaż oczu wygląda praktycznie mm, bez zmian. Brakuje mi jedynie rozświetlacza, no ale to sobie uzupełniam, tak jak Wam pokazałam, innym produktem Golden Rose New, New Look. Było mi bardzo, bardzo przyjemnie przedstawić Wam mój ulubiony zestaw kosmetyków ostatnio. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, będzie mi super przyjemnie, jeżeli zostawicie łapkę w górę, zostawicie subskrypcję. Oczywiście czekam na wszystkie Wasze komentarze jak zawsze i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!